Prezentować nowe udogodnienie dla mieszkańców Piotrkowa w postaci takiej kasy automatycznej, albo potocznie nazywamy to wpłatomatem. Daje to możliwość wpłacania pieniędzy na przykład w związku z podatkiem od nieruchomości, wykupieniem opłaty skarbowej, innymi opłatami, które jeśli chodzi o samorząd, zwykle czynimy w ciągu roku. Ułatwia to zrealizowanie tychże spraw, między innymi poprzez to, że nie stoimy w kolejkach i możemy wszystkie czynności wykonać natychmiast. Jeśli mamy decyzję w postaci druku, która zwykle jest wyposażona w taki kod kreskowy, to czy mamy taki przykładowy?
Oczywiście.
To taką decyzję, jeśli na przykład jest to podatek od nieruchomości, wkładamy w tę część wpłatomatu i wtedy...
No tak, tylko trzeba wybrać.
Najpierw trzeba rozpocząć. Najpierw trzeba rozpocząć.
Tak, rozpocząć transakcję.
Tak, ale to ja tylko demonstruję. I wtedy sczytuję tę jakby należność, którą należy zapłacić. Ale również możemy dokonać jakby dowolnej transakcji. Ja tutaj zaprezentuję na przykład opłatę skarbową. Wybieram w tej chwili opłatę skarbową. Muszę tutaj wpisać tytuł i kwotę. Dokonuję wpłaty, bo ten wpłatomat przyjmuje i banknoty, i monety.
Tylko jeszcze musimy zatwierdzić.
A jeszcze wcześniej potwierdzam.
Tak?
Sprawdzam, mam możliwość zweryfikowania, sprawdzenia, czy wszystkie dane, które wprowadziłem, są poprawne.
Potwierdzamy. I już w tym momencie możemy.
I w tym momencie wrzucam określoną kwotę pieniędzy. Potwierdź zakończenie wpłaty i tutaj w tym miejscu za chwileczkę otrzymam potwierdzenie, że dokonałem wpłaty, nie muszę stać w kolejce i dokonałem zakupu opłaty skarbowej, która jest konieczna do tego, aby jakąś określoną czynność w urzędzie zrealizować.